Teraz dusza moja jest zatrwożona. Ewangelia Jana, dwunasty rozdział, dwudziesty siódmy werset. Udręka w duszy. Syn Boży rozmawiał ze swoimi uczniami o drodze naśladowania Go. Mówił im o kosztach, ale też i o zapłacie, która ich czekała. Potem jednak przed oczami Jego świętej duszy stanął krzyż. Potem jednak przed oczami Jego świętej duszy stanął krzyż. Myśl o tym, że już za niewiele dni z powodu obcych win będzie musiał być opuszczony przez Boga, była dla niego wstrząsająca. Niemniej taka właśnie była cena, jaką musiał zapłacić, aby dać ludziom możliwość ucieczki od kary wiecznego piekła. Piekła i by mogli przez całą wieczność uniknąć potępienia i wraz z Nim żyć w domu Ojca. Pan Jezus Chrystus w swoich modlitwach rozmawiał z Ojcem bardzo otwarcie o tym, jak się czuł. Nie używał żadnych utartych formuł modlitewnych, lecz przedstawiał właśnie te rzeczy takimi, jakimi były i jakie wprost odczuwał. Czy też tak czynisz, gdy się modlisz? W psalmach często czytamy o tym, jak Duch Boży działał w sercach ludzi wierzących w ten sposób, a ich uczucia zostały zapisane w tych natchnionych tekstach. Nasze uczucia nie są obojętne Bogu. Wprost przeciwnie. On współczuje nam, pociesza nas, a we właściwym czasie zsyła pokrzepienie, którego potrzebujemy. Syn Boży przeżywał strach i udręczenie w swojej duszy, w nieznanej nam mierze, daleko głębiej niż my jesteśmy w stanie kiedykolwiek to odczuwać. Sam był udręczony wszelką udręką ludzką, o czym możemy także świadectwo Izajasza przeczytać w sześćdziesiątym trzecim rozdziale w dziewiątym wersecie. Izajasz pisze w tym miejscu, odnosząc się do jego udziału w udręce resztki izraelskiej, która będzie musiała przechodzić przez najstraszniejszy czas ucisku, także i męczenników ze Smyrny, którzy musieli spojrzeć śmierci prosto w oczy. Pan Jezus Chrystus mógł z własnego doświadczenia dokładnie rozumieć.
O czym czytamy w Objawieniu, drugi rozdział, ósmy do dziewiątego wersetu, że także i męczenników ze Smyrny, którzy musieli spojrzeć śmierci prosto w oczy, Pan Jezus Chrystus mógł z własnego doświadczenia tych męczenników rozumieć. Pan Jezus wie dokładnie, jak i ty się czujesz i to jest bardzo ważne, żebyś to rozumiał. On wie dokładnie, jak i ty się czujesz teraz w tym momencie. Jezus westchnął głęboko przy grobie Łazarza, gdy widział płaczących tam ludzi. O czym możemy przeczytać w Ewangelii Jana, jedenasty rozdział, trzydziesty trzeci werset. Był wstrząśnięty w duchu, gdy Judasz Iskariot powziął zamiar, aby go zdradzić, a wkrótce potem, by odebrać sobie życie. Tak Judasz Iskariot odebrał sobie życie. O czym czytamy w Ewangelii Jana, trzynasty rozdział, dwudziesty pierwszy werset. Teraz jego dusza była wstrząśnięta, ponieważ ogarnęła go myśl o śmierci. Tej królowej wszystkich strachów, która stała wprost przed nim, o czym czytamy w Księdze Hioba, osiemnasty rozdział, czternasty werset. Na tym tle jest to niesamowite. To krótko potem Syn Boży mówi do swoich uczniów: niechaj się nie trwoży serce wasze. Jana czternasty rozdział, pierwszy werset. Ponieważ to On tak dogłębnie był wstrząśnięty i udręczony, oni nie musieli już się bać. Mamy mocną obietnicę, że w każdym kuszeniu Bóg daruje nam wyjście, abyśmy mogli je znieść. Czytamy o tym między innymi w pierwszym liście do Koryntian, dziesiąty rozdział, trzynasty werset. Dlatego możemy powiedzieć tak, jak wyraził się niegdyś psalmista. Czemu rozpaczasz, duszo moja, i czemu drżysz we mnie? Ufaj Bogu, gdyż jeszcze sławić Go będę. On jest zbawieniem moim i Bogiem moim. Czy w twoich modlitwach mówisz swojemu Panu całkowicie otwarcie o tym, jak się czujesz oraz czego się boisz?
Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że On z własnego doświadczenia całkowicie i dokładnie cię rozumie? Zależy Mu na tobie, o czym możesz przeczytać w pierwszym liście Piotra, piąty rozdział, siódmy werset. To, co czujesz, nie jest Mu obojętne. Teraz dusza moja jest zatrwożona. Ewangelia Jana, dwunasty rozdział, dwudziesty siódmy werset.